Sorry ziomek, czy jest wolna miejscuwa? Siadaj. Jestem Roland Wąska Dupa. A ja Harry. Harry portier. A więc, to ty brałeś w tym pornusie, co ci się spuszczali. Gdzie? Na czoło. Zajebiście. Coś do żarcia, mam tu krowie placki. Ja biorę wszystko. Czemu krowie, gówno? Bo mnie nie stać, ale lubię zjeść placka na ciepło, tak prosto od krowy. Jest takie chrupkie i delikatne. Ja pierdolę co to za gówno, nie aż takie gówno, da się zjeść. Wystarczy zamknąć oczy i zatkać nos. Co do chuja. Ja pierdolę, a miałem na nią już ochotę. Mam jakiegoś, siwego pedała, to fajnie. Zniknął. Dalić go, niech spierdala palant. Zobacz jak mi liży jaja. Nie spuść się. Na razie wstrzymuję, a chcesz zobaczyć? Co siedzicie jak te dwa pedały? Jak nie, widać po tobie. Zamknij ryj, głupiasz szmato, bo wyjebę ci z nogi. Raperem to ty nie będziesz. Jesteś żałosnym pedziem. I na dodatek jebie ci z ryja. No dobra, okularniku. Spójrz na kija. Ja pierdolę, to ty jesteś ten Harry portier. Ja jestem Hermiona, Dwujebuwa. Ron wąska dupa. No dobra, wypierdalam stąd. A tak przy okazji masz gówno na nosie.